Jest na północy Londynu pagórkowaty teren zwany Hampstead Village. Ot taka sobie londyńska wioseczka, znana ze związków ze światem intelektualistów, polityków, artystów, muzyków, literatów i innych znanych i czasem lubianych. To rejon Londynu, który jest dość mocno zalesiony i zaparczony. I czego nie można ukryć, to jeden z najdroższych obszarów w stolicy Wielkiej Brytanii. Ceny nieruchomości oscylują od miliona funtów do... No właśnie, górna granica nie istnieje. Sky is the limit. Jest to jeden z powodów, dla których w Hampstead mieszka więcej milionerów niż w innych rejonach Londynu. Nazwa to zlepek dwóch anglosaskich słów, ham i stead, co we współczesnym angielskim zostało zamienione na homestead, czyli obejście, zagroda, farma czy gospodarstwo. Jeśli zaczniemy szukać świadectw pisemnych istnienia tutaj ludzkich sadyb, to musimy cofnąć się do czasów króla Ethelreda II. W X wieku ufundował tu klasztor benedyktynów. Dziś w miejscu klasztoru stoi kościół świętego Jana z uroczym cmentarzem wokół. O Hampstead nie ma zbyt wiele informacji w annałach do około XVIII wieku, kiedy to miejsce nagle stało się sławne. Uznano, iż wiadomości na temat właściwości leczniczych tutejszych wód żelazistych, których źródełko tryskało w okolicy, są bezspornie prawdziwe. Popularność trwała niespełna 100 lat i zanikła, gdyż inne brytyjskie i europejskie kurorty stały się bardziej modne. Trzeba było odczekać jeszcze 60 lat, aby kolej dotarła w te rejony. Dzięki łączności kolejowej z centrum Londynu ludzie bogaci zaczęli budować tu domostwa, które w większości przetrwały po dziś dzień. W XX wieku powstały takie słynne budynki jak modernistyczny Isokon House, dom przy Willow Road oraz szpital Royal Free. Osobom spragnionym atrakcji kulturalnych Hampstead może polecić wizytę w Muzeum Zygmunta Freuda, otoczoną ogromnym parkiem rezydencję Kenwood House oraz Fenton House. W Burgh House natomiast znajduje się dziś lokalne muzeum. Hampstead to również najwyższe wzniesienie w Londynie, Parliament Hill. Wokół pagórka roztacza się park Hampstead Heath, gdzie można rozkoszować się świeżym londyńskim powietrzem i z którego przy dobrej pogodzie widać centrum Londynu. Dla miłośników kąpieli mamy tu jeden basen dla mężczyzn, jeden dla kobiet oraz basen dla tych, którym nie przeszkadza obecność osób płci odmiennej w tej samej wodzie.
Skoro nie samym pięknem człowiek żyje, czasem należy pójść do lokalnego wodopoju, zwanego na wyspach popularnie pubem, i rozkoszować się niebiańskim smakiem tutejszych trunków w obecności zrelaksowanych tubylców. W Hampstead mamy ich kilka. The Holly Bush, który znajduje się w zabytkowym budynku. Nadal stoi i funkcjonuje pub The Flask, gdzie drzewiej podawano za 3 szylingi naczynie z wodami leczniczymi, a nieco później Sid Vicious z zespołu Sex Pistols wprowadzał się na orbitę. The Spaniards Inn. Bywali tutaj Joshua Reynolds, Byron i Keats, który napisał tu odę do Słowika.
Boli mnie serce, zmysły jakbym cykutę pił lub z szumowiną do dna makowy jakiś spełnił opiat. Chwila jeszcze i w lety odmętach zaginę. Twe szczęście zlewa na mnie nadmiar szczęścia. Nie zazdroszczę ci szczęścia, o szczęście wcielone, bo ty, skrzydłami unoszona driado drzewa gdzieś w melodyjnej gęstwie zieleni buków, wśród cieni niezliczonych, lato pełnym gardziołkiem dzisiaj śpiewasz. O, pragnę haustów wina z najlepszego zbioru, które przez lata...
Panu już dziękujemy, już wystarczy.
Ale zadzwonią państwo, tak?
Proszę? A tak, odezwiemy się, zadzwonimy do pana.
Perły przed wieprze, a ich mać. Jak się stąd wychodzi? A, tak.
Miłośnikom jedzenia Hampstead oferuje wszystkie możliwe kuchnie, od angielskiej, francuskiej, po tajską. Po dekadzie walki sporów w 1992 roku otwarto znany, lubiany i szanowany lokal międzynarodowej sieci Złote Łuki. Firma zamknęła swoje podwoje dla klientów w 2013 roku i teraz miłośnicy Big Maca muszą szukać tego wykwintnego dania w restauracji w Swiss Cottage. Entuzjaści kina mogą rozpoznać Hampstead w filmach Cztery wesela i pogrzeb, Labirynt z Davidem Bowie, Amerykański wilkołak w Londynie, Notting Hill z Hugh Grantem i Julią Roberts oraz Notatki o skandalu z Judi Dench i Cate Blanchett. W Hampstead znajduje się co najmniej 60 tablic, niekoniecznie niebieskich, upamiętniających różne osobistości i osobowości. Znanych ludzi, którzy zamieszkiwali Hampstead, można by wymienić bardzo wielu. A żeby nie wydawało się wam, iż Londyn składa się tylko z eleganckiego Hampstead, Kensington, Putney czy Moore Park, że mieszkają tu tylko bardziej czy mniej znani celebryci, w następnym odcinku postaramy się pokazać nieco nowoczesnego Londynu i jego infrastruktury.